Dzień dobry. Od siedemnastu dni nie byłem na rybach i najwyższa pora to zmienić. Dzisiaj spróbuję bardzo spokojnie i na pełnym luzie złowić cokolwiek na spławik. Po takiej długiej przerwie nawet wzdręgi będą w porządku. Mam małą puszkę kukurydzy, musi być. Tylko sprawdzę, czy dobra, żeby nie truć ryb. Całkiem może być. W takiej małej puszce jest jej raptem sto czterdzieści gramów. Od razu dodajemy całą. Mój towar do nęcenia to dwie paczki zanęty waniliowej o bardzo intensywnym zapachu. Nie mam żadnych robaków, nie mam też gliny. Chciałbym wam powiedzieć, że specjalnie, ale zapomniałem. Musimy sobie poradzić bez. Na szybko ulepię trzy, może cztery takie kulki. Nęcimy i najwyższa pora coś złowić, bo już nie pamiętam, jak ryba wygląda. Przy nęceniu nie zależy mi na precyzji, chcę zanęcić po prostu dosyć blisko grążeli. Fajnie, jakby moje kulki się nie rozpadały, ale mówi się trudno. Bardzo duży obszar, dokładnie o to mi chodzi. Wiem, że będę łowił kawałeczek w prawo od mojego spławika, bo tam spadła większość kul. Zaczynam od pojedynczego ziarna kukurydzy, zobaczymy, czy natychmiast będą to wzbierały wzdręgi, czy dadzą nam szansę połowić coś w okolic dna. Pięknie. Wygląda na to, że moja przynęta szczęśliwie doleciała do dna. Mój spławik jest mocno przegruntowany z uwagi na duże różnice głębokości w tamtej okolicy. Im bliżej grążeli, tym płycej. Ja mam wrażenie, że tam jest cały czas ryba. A jednak nie. Zobaczymy, czy została kukurydza. Od razu poprawiłem grunt. Zobaczymy, co się wydarzy. Ryba, w końcu! Nawet ładnie próbuje walczyć. Nie będzie to wzdręga chyba, a to dobra rozgrzewka. A jeżeli będzie to wzdręga, to piękna, a dzisiaj nawet wzdręgi mi nie przeszkadzają. Myślę, że dobre dwadzieścia minut od nęcenia. O, będzie piękna wzdręga. Dzisiaj bardzo się cieszę, nawet ze wzdręg. Chodź, nawet cię podbierzemy, nawet podbierak czekał od startu. Całkiem, całkiem. Jeszcze przed chwilą się zastanawiałem, czy tam coś zostało z mojej zanęty, ale widzę, że wzdręga ma pełniutki pyszczek. Także chyba coś tam jeszcze jest. Całkiem może być, jak na pierwszą rybę po siedemnastu dniach przerwy. Dzisiaj mogą być nawet wzdręgi. Zasuwaj, maluchu. Mam ze sobą trochę robactwa, ale skoro się coś wydarzyło na kukurydzę, wolę tak, żeby omijać te bardzo małe ryby.
Jedyna wada, zaczęło dosyć mocno wiać i wcale nie tak łatwo sobie trafić w moje miejsce nęcone. Mimo że obszar był całkiem spory. O, trafiłem. Cofam, co mówiłem. Staram się jakkolwiek przytopić tę żyłkę, bo pewnie widzicie i słyszycie, że trochę wieje. A nie jest to takie proste, bo chcę łowić dosyć blisko tych grążeli. Mam ze sobą jeszcze białe robaki i całkiem spore dendrobeny. W razie, gdyby na kukurydzę nie działo się nic albo prawie nic. Dosyć długo nic się nie dzieje, spróbujemy na dużą dendrobenę. Może dzisiaj ryby nie mają ochoty na warzywa, a chętnie zjedzą trochę mięska. Fajnie by było jeszcze trafić. O, mamy rybę. <laughs> O, niedobrze. Niezbyt potężna. Dendrobenka się trochę poniszczyła, ale spróbujemy jeszcze raz. I teraz tylko, żeby żadna wzdręga tego nie zebrała w opadzie. A teraz krótko o tym, jak to się stało, że przez siedemnaście dni nie byłem na ryb. To było coś koi. Pierwszy raz widzę taką rybę. Tam jest mój robal, idź tam. Nie mam pojęcia, co to było, ale było ładne i pomarańczowe. Mam nadzieję, że wy zobaczyliście. To jest dobra dendrobena, na pewno jest smaczna. Póki co nie przepłynęła, a wracając do tego, co mówiłem wcześniej, dwa tygodnie temu polecieliśmy z Basią na komunię i chrześniaka do Irlandii. Tam spędziliśmy tydzień przy naprawdę fantastycznej pogodzie i temperaturach typu dwadzieścia do dwudziestu pięciu stopni, a po powrocie do Polski bardzo delikatnie, ale jednak sypał śnieg. O, widziałem tę rybę przy powierzchni. Nie mam pojęcia, co to jest, ale jest pomarańczowe na pewno. Aż mnie zaczęło kusić, żeby jej podać coś w toni, ale natychmiast dorwał mi się do tego wzdręgi. Znowu oderwałem się od tematu, więc wracając, taka bardzo, bardzo słaba pogoda utrzymała się aż do soboty, a ja niestety od niedzieli się rozchorowałem. Kurczę, ja chyba znowu widzę tę rybę. Spróbujemy to zrobić troszkę inaczej. Zmniejszymy grunt bardzo i spróbuję jej to podać gdzieś w toni. Zobaczymy, co na to wzdręgi. A wracając do mojej opowieści, od niedzieli pogoda trochę się poprawiła, niestety mnie złapała całkiem wysoka gorączka i fatalne samopoczucie. I dopiero dzisiaj, mimo że jeszcze nie czuję się najlepiej, pewnie słyszycie też mój dosyć dziwny głos, postanowiłem spróbować pojechać na ryby, ale to tylko z uwagi na to, że dzisiaj mamy dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie.
Znowu ta ryba. Co to jest? I jeszcze się nie złapała w aparacie. Ale dziadostwo. Jak ją skusić na tego robaka? Od mojego nęcenia tak czy inaczej minęło już bardzo, bardzo dużo czasu. W moim łowisku nie dzieje się prawie nic, więc zanim będę donęcał i próbował coś zrobić, chyba popróbuję gdzieś wyhaczyć tę rybę z toni. Poczekam, czy jeszcze mi się gdzieś pokaże. Po prostu zrobię kilka takich przepłynięć przy grążelach. Niestety, nadal jej nie widać, a tu już wisi ryba. I to nie za duża, delikatnie mówiąc. O, teraz ją widzę. Zrobimy to inaczej. Dendrobena numer cztery. Założyłem dwa ziarna kukurydzy, mam nadzieję, że to nam odstraszy wzdręgi. I chyba spróbuję po prostu położyć mój zestaw między grążelami. Jeżeli to urwę, to będzie urwane, ale jest szansa, że ta ryba gdzieś to zobaczy, bo ja jej nie widzę. Nie dorzuciłem. <laughs> To jednorazowo zobaczmy bliżej, czy wzdręgi się dobierają. Przy samych grążelach zobaczymy, co się stanie. Od mniej więcej pięciu minut nie zauważyłem już tej ryby, ale tak czy inaczej spróbuję jeszcze zrobić coś teraz już chyba naprawdę głupiego, bo po prostu się wyrzucę w grążele i zobaczę, co się stanie. Mam nadzieję, że nic się nie splątało. Niech ten spławik sobie tam leży daleko z tą kukurydzą w toni. Szanse powodzenia pewnie dosyć znikome, ale warto spróbować. W grążelach nie wydarzyło się nic, udało mi się spokojnie wyjąć zestaw. Teraz spróbuję trochę z prawej strony. Zdaję sobie sprawę, że narobiłem trochę zamieszania i to łowienie zrobiło się delikatnie mówiąc dziwne, ale chyba pierwszy raz w życiu na żywo widziałem rybę koi. A skoro pojawiła się szansa, żeby ją złowić, to na pewno nie jest ona, to warto spróbować. O, mamy chyba kolejną malutką wzdręgę na dwa ziarna kukurydzy. Spróbuję jeszcze przez pięć minut. Zobaczymy. Może akurat Posejdon przyniesie trochę szczęścia dzisiaj. Ale właśnie założyłem dwa bardzo duże ziarna kukurydzy i już nie wiem, gdzie jest mój spławik. Mam pewną obawę, że przez te wzdręgi to się może nie udać. Teraz założyłem trzy ziarna kukurydzy, mam nadzieję, że wzdręgi dadzą mi już święty spokój, ale próbuję tak ostatnie trzy minuty. Jeżeli nic się nie wydarzy, ciekawego jakkolwiek, to wracamy do normalnego łowienia.
To chyba był grążel. Tak, nawet wisi. <laughs> A już była nadzieja. Dobra, rzucam. Niech to sobie gdzieś jeszcze chwilę poleży i w międzyczasie już przygotuję kulę do nęcenia. Ale widzę, że z prawej strony jest mnóstwo wzdręg, bo nawet na trzy ziarna kukury... Nawet była. Nawet na trzy <laughs> ziarna kukurydzy próbują atakować. Niech mój spławik znoszony siłą wiatru jeszcze raz przepłynie przy grążelach, a ja już szykuję towar do nęcenia i chyba się odsunę od tych grążeli, bo te wzdręgi nam nie dadzą spokoju. Niestety mojej pomarańczowej rybki nie widziałem już od minimum dziesięciu minut. Zdaję sobie sprawę, że mogła już po prostu gdzieś daleko stąd odpłynąć. Już ile można siedzieć w miejscu bez przesady. Jestem prawie pewien, że właśnie tę rybę widzimy na aparacie. Wybaczcie moje trzęsące się ręce. Ten aparat jest naprawdę całkiem ciężki. Tak, to musi być ona. Czyli jeszcze się kręci w okolicy, ale nie ma najmniejszej ochoty próbować zbierać czegoś z toni. To może jednak się nie odsuwamy od tych grążeli? Namieszała mi ta ryba w głowie. Ale ta ryba, jeżeli się pojawia, to zwykle widzę ją z prawej strony. Jestem w stanie zaryzykować walkę z wzdręgami do końca dnia, żeby mieć chociaż cień szansy złowić tę rybę. I chyba dokładnie tak zrobię. Będę łowił na trzy albo cztery ziarna kukurydzy, jeśli będzie trzeba, bo ta ryba koi jest naprawdę całkiem spora. Na haczyku trzy ziarna kukurydzy, przygotowane trzy kule do nęcenia. Przesuwam się trochę w prawo, tam gdzie ta ryba ewidentnie częściej bywa. Piękne nęcenie i mam nadzieję, że ta ryba gdzieś nam się tutaj pokaże. Pierwsze pudło po nęceniu. Oj, oj, oj. Ciężko rzucać, bo ruszył się dosyć mocny boczny wiatr. Trzeba brać naprawdę dużą poprawkę. I cały czas dwie albo trzy kukurydze. Mój spławik nie ma. Ryby nie ma. <laughs> Kukurydze zostały. Jeszcze raz. Do skutku. Wygląda na to, że mój zestaw doleciał tym razem do dna. Jest szansa, że uda się złowić coś lepszego. Na kukurydzę nie działo się nic.
Nie dorzuciłem, jeszcze raz. Zobaczymy na dużą dendrobenę. Niestety odnoszę takie wrażenie, że mój bardzo, bardzo słaby wynik póki co to nie tylko wina mojej długiej przerwy, braku wprawy i złego samopoczucia dzisiaj. Ta pomarańczowa ryba, którą kilkukrotnie widziałem, szkoda, że jeszcze nie wiem jaki to gatunek, ale spróbuję się dowiedzieć, może ktoś już ją tutaj kiedyś złowił. Prawie cały czas kręci się przy powierzchni i podejrzewam, że większość tych ciekawszych ryb tak robi z uwagi na to, że ostatni tydzień, czy nawet ostatnie dwa tygodnie były naprawdę zimne, a dzisiaj mamy pierwszy ciepły dzień i te ryby chcą skorzystać i trochę się powygrzewać przy powierzchni. Dendrobena doleciała do dna. Zobaczymy, co się stanie. Mamy rybę w końcu. Była w grążelu już. I ja cię kręcę. Uff, o, jak nie idzie, to nie idzie. <laughs> Spróbujemy szybko poprawić rzut. Zaczyna wiać i zaraz będzie spory problem, żeby trafić. Żeby tylko wzdręga nie przejęła w opadzie. Chyba się udało. Nie mam pojęcia, jakiej wielkości mogła być ryba, która natychmiast wylądowała w grążelu. Od razu poczułem tylko zaczep. Tylko przerzuciłem <laughs> i też nie ma. Strasznie dużo tej drobnicy. Do skutku. Chciałem przerzucić zestaw ze świeżą dendrobeną i tym razem wzdręga chyba nie trafiła. Bidulka. Chciałbym wam... Oż ty, zaplątałem sobie kołowrotek. Jasny gwint. Co tu się stało się? Dobra, wygląda na to, że nic strasznego. Ciekawe, czy ta ryba będzie na mnie czekała. Dobra, wszystko skręcamy. Mówiłem wam, że chory jestem. A przynajmniej byłem. Czekała na mnie ryba grzeczna, moja ulubiona. Co to za dobra rybka na jakieś pocieszenie. Na bank nie będzie to wzdręga. Nie ma szans. Ta pomarańczowa też nie. Linek. No może być. Może być. O, ale zaczęło wiać niesamowicie. Właśnie przez ten wiatr pewnie zrobił mi się gdzieś luźny oplot, który wpadł pod szpulę. O, panie Linku, jak ja się cieszę, że wpadłeś dzisiaj. O, wypiąłeś się gdzieś, tak? No sami przyznajcie, jest to naprawdę potężny lin. Zobaczmy go jeszcze raz. Uch, a jesteś gruby. Idź, bo strasznie wieje, żebyś nie był chory jak ja.
Cóż za wspaniała pogoda, ale skoro złowiłem lina, dzień jak najbardziej na plus. A teraz będę strasznie ciekaw, co to za ryba koi, oj, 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 grążele. I będę miał większą motywację, żeby spróbować ją złowić. Lepsza poprawka na wiatr. Akurat trochę przestało, może być. Oczywiście zaplątany kołowrotek to tylko moja wina. Musiałem gdzieś zrobić luźny nawój. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Najważniejsze, że się udało. Mamy? Mamy. Przesunięcie się w prawo zdecydowanie. Na przyponie jest trochę śluzu, na haczyku też. Prawdopodobnie mieliśmy lina. Ewentualnie leszcza. Chyba mi brakuje ostatnio tak tyci, tyci szczęścia. Albo wprawy po tej długiej przerwie. Nie zobaczyliście brania i już spieszę wam wytłumaczyć dlaczego. Mój spławik po prostu przesuwał się w lewą stronę wzdłuż grążeli i myślałem, że po prostu porwał go wiatr, bo działo się to bardzo, bardzo powoli. Chciałem w końcu przerzucić, a tu ryba. I to jakaś dziwna taka. O, co za uroczy maluch. Tylko nie mów, gościu, że nie miałeś siły, żeby zatopić spławik. Tak delikatnie mówiąc, nie wyglądasz zbyt potężnie, ale ryba to ryba. O, coś się pokazało niedaleko miejsca, gdzie nęciłem. Trzecia jakkolwiek sensowna ryba. Niestety mojej pomarańczowej rybki nadal nie widać. Może zeszły do żeru. Co za piękny maluch. <laughs> Ale po takiej przerwie nawet ty cieszysz. Zasuwaj do domu. Myślałem, żeby już donęcać, ale skoro pojawiły się jakieś brania, od czasu do czasu przynajmniej, to jeszcze się trochę wstrzymam. Zebrała w opadzie świeżą dendrobenę, ty bestio ty. A taka ładna. O, płotka. O, to płotka może być. Płotce wybaczymy nawet zniszczenie dendrobeny. Zasuwaj, maluchu. Tak jeszcze wracając do tego niesamowicie pokaźnego karpia w mojej skali, gdzie są gluty, kanapkowe karpie, ten nie wiem, czy by się nadawał na piętkę od chleba. Chyba nie. Biorąc pod uwagę, że to dopiero rozgrzewka po bardzo długiej nieobecności nad wodą, całkiem może być. Niesamowicie zmienna jest dzisiaj pogoda. Przed chwilą tak wiało, że miałem duży problem, żeby dorzucić do krążeli. Aktualnie zrobiła się pełna flauta, a ja cały czas wypatruję mojej pomarańczowej ryby, ale nigdzie jej nie widzę. Zostało mi trochę zanęty, więc ulepimy Jest. I jakieś kulki. O, pcha się w grążele. No, nie jest zbyt potężna na pewno, ale nawet ładnie próbuje szaleć. Gdzieś nam tu ucieka w lewą stronę. No chodź rybo, pokaż się. Jestem bardzo ciekaw, jaki gatunek. Pomarańczowe to to nie będzie, bo nie widać linek. A coś się uratował ten dzień. Bardzo długo trzeba czekać na brania, ale jak się już trafiają, to przynajmniej nie wzdręgi. Ryba zapięła się bardzo płytko, ale miałem duży problem, żeby ją wypiąć. Jakaś bardzo twarda chrząstka. Nie zbyt potężny jeszcze, ale piękny, złoty kolor. Ale jest strasznie nerwowy. Niech idzie. Zasłowaj, gościu. Niestety powoli kończą mi się dendrobeny, więc spróbujemy znowu na kukurydzę. Może jakieś dwa ziarenka całe znajdziemy? Może być. Zobaczymy, co się stanie. I kukurydzę ryba zgarnęła w opadzie, a robaków nie. Niesamowite. A zostały dwa ziarna, podejście drugie. Wygląda na to, że bezpiecznie doleciało do dna. Skoro mój zestaw w wodzie, ja zabieram się za lepienie kul. Mamy to znowu. Trochę za luźno miałem kołowrotek. O, rybka się wydaje trochę lepsza, od razu zasuwa w prawą stronę. A już się poddała, także chyba cię przeceniłem. Ale tym razem na kukurydzę dwa ziarna mamy piękną płoć. Całkiem może być. O! <laughs> Chciałem ci tak ładnie wypuścić stąd, no niepotrzebne to było. Ta zmiana miejsca i przesunięcie się na prawo od grążeli wszystko zmieniło. Nagle pokazały się ryby. A może nie największe, ale regularnie coś łowimy. Już od dłuższej chwili mam przygotowane trzy kule do nęcenia z całej reszty zanęty. Ale ponieważ coś się regularnie dzieje, nie chcę tego psuć, nie chcę spłoszyć tych ryb. Widać, że są w moim łowisku, więc postaram się po prostu chwilę pokorzystać. Mam wrażenie, że spławik od czasu do czasu bardzo delikatnie się wynurza i przytapia i to już chwilę trwa. A zaraz sprawdzimy, czy tam przypadkiem... Nie, nie ma jakiejś ryby. W związku z tym pora na donęcanie. Moje kule pewnie już trochę przeschły, ale mam nadzieję, że bezpiecznie dolecą do celu.
Prawie że bezpiecznie. Dodatkowo, kiedy rzucałem trzecią kulę, padła bateria w GoPro, także nie wszystko idzie zgodnie z planem, ale mam nadzieję, że po donęcaniu pojawią się jeszcze ryby. A ja przez cały ten czas rozglądam się w poszukiwaniu naszego pomarańczowego kolegi. Niestety, nigdzie go nie widać. dwadzieścia minut od nęcenia, nie ma nawet jednego dotknięcia, więc wracam do dendrobeny. Zobaczymy w ten sposób. Niestety ominęła was całkiem fajna akcja. Zupełnie się nie spodziewałem, w kierunku, który wskazuje, siedziało dwóch młodych chłopaków. Przed chwilą przyjechała Państwowa Straż Rybacka, chyba, a nawet prawie na pewno. I wszyscy razem sobie poćwiczyli sprinty gdzieś w kierunku lasu. Czekam na rozwój wydarzeń, bo jestem bardzo ciekaw, czy ich dogonią. Chłopacy przechodzili obok mnie, na oko mają, nie wiem, trzynaście, piętnaście lat, coś takiego, więc pewnie biegają całkiem szybko. Niestety na dendrobenę również nie dzieje się zupełnie nic. Myślę, że spróbujemy zrobić chyba jeden z ostatnich rzutów. Jeżeli nic się nie zmieni, to będzie pora zawijać. Może to takie okienko żerowania było dosyć krótkie. I znowu te ryby mają mnie w nosie. W moim łowisku nadal nie dzieje się absolutnie nic, pomarańczowej ryby nadal nie widać, a chłopakom chyba się przyfarciło, bo skończyło się na pouczeniu, przynajmniej z tego, co słyszałem gdzieś tutaj za krzakami. Godzina siedemnasta trzydzieści dziewięć, daję sobie czas do osiemnastej. Jeżeli nie wydarzy się nic niesamowitego, to będzie pora zawijać. Może te ryby po prostu już mają to wszystko w nosie. Może przeniosły się gdzieś w prawą stronę albo dalej ode mnie, gdzie jest znacznie głębiej. Z całą pewnością w mojej okolicy nie za bardzo już te większe rybki widać, a wcześniej dosyć regularnie były przy powierzchni. Branie w opadzie. Coś mamy, ale obawiam się, że wzdręgę. Natychmiast po rzucie. Ja mam wrażenie, że coś pomarańczowego mi miknęło blisko grążeli, ale nie jestem pewien. Wzdręga? Pewnie, że wzdręga. Całkiem może być. Dzisiaj, biorąc pod uwagę i tę przerwę, i trochę jeszcze chyba moją chorobę, może być. Zasuwaj. Została mi ostatnia dendrobena. Widzę tę rybę. Jestem prawie pewien, że to ona. W moim łowisku i tak się nic nie dzieje, to jeszcze na koniec raz spróbuję się do niej dorwać. Mniej więcej wiem, w którym kierunku płynęła, może jak zobaczy na swojej drodze jakiego pysznego robaczka, to się skusi. Oby tylko szybciej nie skusiła się jakaś wzdręga.
Zeszła. <laughs> Oj, nie mamy farta dzisiaj. Ale zaraz spod powierzchni. O, trzymała za robala. Gdzie jest moja piękna ryba? Niestety jej nie widzę, a może i ją widzę? Bardzo bym chciał wam ją lepiej pokazać, ale niestety ja patrzę przez okulary z polaryzacją. O, pięknie. Z polaryzacją widzę całkiem nieźle, natomiast na tak duży obiektyw w aparacie nie mam szans założyć swoich okularów. Myślę, że warto też dodać, że na dziewięćdziesiąt procent to był ostatni rzut dzisiaj. I niech to sobie tam leży między grążelami, aż nie pokaże się tam coś ciekawego. Coś przytopiło. Ryba jest. Nie. Przeciąganie ryb przez grążele. Urok przeciągania ryb przez grążele, ale na sto procent to nie była ta ryba, którą widziałem, bo ta udała się w stronę lasu jakieś dwie minuty temu. Niestety. Do dzisiaj nie wiedziałem, że jest tutaj jakaś ładna, ozdobna ryba, a teraz już będę wiedział, na co polować. Szkoda, że tak rzadko się pokazuje, bo chciałbym wam ją zademonstrować. Biorąc pod uwagę moją długą przerwę i nie najlepsze zdrowie dzisiaj, wynik całkiem niezły. Ale to tylko rozgrzewka przed tym, co będzie dalej. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie i do następnego filmu.